Hej, witam was w nowym vlogu. Dzisiaj jest niedziela i jestem w drodze w jedno miejsce. To wam pokażę niedługo, ale jeszcze czekam właśnie na całą ekipę. Ale powiem wam, że od rana jestem trochę zła. Po pierwsze, nie lubię wszystkiego robić szybko, szybko, a to tak właśnie wyniknęło, że... A najgorzej jest jeszcze z kimś się umawiać. I nikt wam nie, nie powie, co planuje, a potem wymaga, żebyście byli na daną godzinę, kiedy macie też swoje plany i w ogóle, więc wiecie. Tak mnie to trochę zdenerwowało od rana. Więc y, mam taki średni humor, <laughs> muszę przyznać, ale już dobrze. Ja też się szybko zdenerwuję, ale szybko mi przejdzie. No i to tak, także jestem w drodze. Teraz czekam jeszcze. I zabiorę was, mam nadzieję, w fajne miejsce, chociaż sama jestem ciekawa, co tam będzie. Zobaczymy. Ja! Witam się z wami z Żerania. Tutaj jest taki tor, gdzie można pojeździć sobie autami. Z tyłu stoją auta. Jest trochę głośno, bo tutaj panowie też driftują. Ale muszę wam powiedzieć, że jak wysiadłam z auta i usłyszałam ten ryk silnika, to jest coś niesamowitego. Naprawdę uwielbiam, chociaż tak czuję, że trochę mało tego tutaj i najlepiej byłoby się na jakiś zlot <laughs> przejechać, gdzie jest dużo takich samochodów i po prostu ten dźwięk silnika słychać na każdym kroku, więc mega. No niestety trzeba chwilę poczekać i, i dopiero będzie coś się działo, bo tutaj niestety coś się zesrało chwilowo i trzeba poczekać, żeby to na nowo zorganizować, no ale nic, jest strasznie gorąco, mega. Także cudowny weekend, naprawdę. Można by było teraz na plaży gdzieś leżeć. No w każdym razie tutaj są auta, także pokażę wam, co się tutaj będzie działo. Fajnie, że można tak się przejechać.
Hej, wracam już z jeżdżenia <laughs> autami. Znaczy mój brat pojeździł. Ja popatrzyłam i nasłuchałam się tego i słuchajcie, to jest niesamowite. Ja uwielbiam takie sportowe, głośne auta z takim silnikiem i o Jezus, to jest coś niesamowitego, naprawdę. Ja wiem, że kobiety lubią. Aśka też lubi, więc pozdrawiam cię, bo to jest coś niesamowitego, naprawdę. A teraz trzeba wracać do <laughs> normalnej ulicy, do rzeczywistości. To jest zawsze takie, takie przykre, ale coś niesamowitego. Muszę jakiś, na jakiś zlot jechać, albo na jakieś wyścigi, albo coś, bo przypomniałam sobie, jak to jest. Niesamowicie, więc bardzo wam polecam. Hej, witam się z wami. Już trochę emocje opadły niestety i, <laughs> i przyjechaliśmy do zoo. Do bardzo ładnego zoo w Warszawie. Naprawdę bardzo lubię to miejsce, chociaż dawno nie byłam. Idę do mojego ulubionego, jednego z najulubieńszych miejsc, czyli akwarium. Ale generalnie w ogóle lubię ten park tutaj.
Even when I say the wrong word.
Ale jaja, słuchajcie, <laughs> dawno nie byłam w zoo. Ostatnio chyba dwa lata temu. Eee, I trochę się zmieniło. Wyremontowali w ogóle akwarium, które wygląda teraz dużo lepiej, bo są większe akwaria, ale nie ma dużo ryb. Bo zawsze były piranie, moje ukochane, ulubione i teraz nie było. Nie wiem, pewnie je gdzieś przenieśli, więc, więc będę dalej szukać. Eee, no ale tak, widać, że się trochę pozmieniało i jest tyle ludzi, że ciężko się dopchać do jakiegokolwiek zwierzątka i to jest problem <laughs> jednak, bo naprawdę jest mnóstwo ludzi. Ale no, Pochodzimy sobie, pospacerujemy, bo mimo wszystko to jest bardzo ładny park, bardzo ładne jest to zoo, więc nawet na taki spacer, wiecie, można przyjechać, jest pięknie. I jestem ciekawa, co tu się jeszcze pozmieniało i gdzie jest reszta moich ryb ulubionych, bo ja bardzo lubię. Na pewno pójdę jeszcze do rekina, bo tutaj jest też rekin. Więc tak, no, na razie sobie chodzimy. I jak coś zobaczę ciekawego, to będę się do was odzywać.
No patrz, patrz, patrz.
You keep on coming back around, singing sweeter than a songbird. I wake to your colorful sounds. And while the weeks became the season, that open road began to call. Till one night without one reason, I ran with my restless soul. Highway nine in the morning, I live in fear that I might drive this road alone. If I can't have you, read the stop sign as a warning.
Muszę przyznać, że jestem ciut rozczarowana, dlatego że nie ma tygrysów, nie wiem, co się z nimi stało. A zawsze były piękne. A teraz nie ma tygrysów i nie było moich piranii. U rekina też ich nie było. Więc jestem troszkę niepocieszona. Ale mimo wszystko jest fajnie, ale tyle ludzi. Chyba nigdy tyle ludzi w zoo nie widziałam, naprawdę.
And I know I can roam, but I still end up home. I'm coming home. Said I still end up home. I'm coming home. And I still end up home. I'm coming home. Yeah, yeah, I'm coming home. I'm coming home. Highway nine in the morning, I live in fear that I might drive this road alone.
If I can't have you, read the stop sign as a warning. And I know I can roam, but I still end up home. I'm coming home. Yeah, I'm coming home. I'm coming home. Yeah, I'm coming home. I'm coming home. Now I still end up home. I'm coming home.
Hej, już jest późno. Znaczy nie jest późno, ale już się ciemno robi. Chyba jakoś po dwudziestej jest i <laughs> chciałam wam pokazać, że pomalowałam już do końca moją skrzynkę. Malowałam ją na dwa razy i tak to wygląda. Ona sobie teraz tutaj schnie do jutra, także myślę, że już jest w stanie zadowalającym mnie i strasznie się cieszę, bo jutro już będę mogła z niej korzystać. Tak myślę, zostawiam do wyschnięcia i jeszcze ewentualnie jakieś poprawki, ale to już będę robiła później. Ale tak, tak wygląda moja skrzynka. Malowałam dwa razy. Jak będziecie mieli jakieś pytania, to zadawajcie, bo to wcale nie było jakieś trudne, chociaż myślę, że i tak wiele rzeczy mogłam zrobić lepiej. Już teraz to wiem. Ale wiecie, to tylko skrzynka, no to nie ma co. Hej! Hej, witam się z wami. Witam się, a w zasadzie zarazem już się żegnam, bo pomyślałam, że już pora <laughs> skończyć tego vloga. Już wróciłam do domu. W ogóle zjadłam w tym czasie, wiecie, ogarnęłam się trochę, bo byłam mega zmęczona, powiem wam, że pomalowałam skrzynkę do końca, ale to też wam pokazywałam. I myślę, że właśnie już pora skończyć vloga. W ogóle jestem zaskoczona, bo opaliłam się. I widzicie, tutaj mam taki pasek, bo torebkę nosiłam cały dzień. Mam opalone trochę ramiona i plecy. W ogóle plecy też sobie opaliłam. Nie spodziewałam się tego, ale no już tam, trudno. Także cudowny dzień i przypomniało mi się, że jutro pracuję z domu. <laughs> O czym zapomniałam w ogóle, więc też się mega ucieszyłam, bo mówię, o, to będę mogła się wyspać, nie będę musiała wcześniej wstawać i w ogóle, no fajnie, fajnie. Także będzie taki trochę luźniejszy dzień, powiedzmy, będę mogła sobie trochę odpocząć, wiecie, po tym weekendzie <laughs> zabieganym. Ale tak. Także to by było na tyle chyba wszystko, co chciałam wam powiedzieć. A jak nie, to pewnie jeszcze powiem wam z czasem. Aha, jeszcze miałam do was jedno pytanie. W zasadzie chodziło mi to po głowie cały czas i się zastanawiałam. Jeżeli ktoś dotrwa do końca tego vloga, w ogóle to usłyszy, ale może nie wiem, może kiedy indziej ponowię to pytanie. Bo zastanawiałam się, żeby nie nagrać takiego filmu, wiecie, Q and A. Takie pytania i odpowiedzi. Może macie jakieś pytania? To może piszcie je pod tym filmem i ja zobaczę, jeżeli będą, wiecie, jakieś ciekawe, będzie ich na tyle dużo, że będę mogła nagrać taki film, to postaram się coś takiego zrobić. No jak nie, to najwyżej to nie. <laughs> Także jak tam chcecie, dajcie mi znać, czy w ogóle, wiecie, chcecie taki film, czy nie. Bo ja tak właśnie się zastanawiałam od jakiegoś czasu, ale no nie będę nic na siłę, wiecie, robiła, także Dajcie mi znać. Ja Wam dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że spędziłyście równie miły weekend, tak jak ja. Ostatni weekend wakacji. Ale podobno przyszły też ma być ładny, mimo tego, że to już wrzesień, także to nie kończy się, mam nadzieję. Już teraz, także dziękuję bardzo za oglądanie. Jeżeli chcecie coś, to piszcie. I ja Wam tak dziękuję, zapraszam do kolejnych vlogów. I tak, i do zobaczenia.